Jeśli myślisz, że potwory i legendy Wiedźmin są przerażające, poczekaj, aż poznasz mitologię słowiańską w jej najczystszej formie. Historie są mroczne, pełne przerażających stworzeń i nieprzewidywalnych bogów. A najstraszniejsza rzecz? Wiele z tych legend miało wpływ na popularne opowieści, które znamy dzisiaj. Jeśli więc lubisz mitologię i chcesz odkryć mroczniejszą i bardziej fascynującą stronę tych historii, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Teraz wyrusz ze mną w tę podróż w nieznane. Stworzenia nocy, pochodzenie koszmarów. Wyobraź sobie, że idziesz o zmierzchu przez gęsty las. Drzewa wydają się poruszać wraz z wiatrem, ale co jeśli to nie tylko wiatr? Ciszę nocy przerywa lekki szept wśród liści. Czujesz dreszcz przebiegający po plecach. Coś obserwuje. Przyspieszasz swoje kroki, ale masz wrażenie, że z każdym mijającym cieniem niewidzialne oczy śledzą każdy twój ruch. Witamy w mitologii słowiańskiej, gdzie noc nigdy nie jest naprawdę pusta, a koszmary mogą być bardziej realne niż myślisz. Starożytni Słowianie żyli wśród rozległych lasów, głębokich jezior i wysokich gór. Dla nich ciemność nie była tylko brakiem światła, ale krainą, w której czaiły się nadprzyrodzone stworzenia czekające na odpowiedni moment, aby się ujawnić. Istot tych budził strach i szacunek, ponieważ przy najmniejszej nieostrożności mogły zaciągnąć niczego niepodejrzewającą osobę w ciemne i nieznane miejsce. Domowoj, mroczny strażnik domów. Nie wszystkie stworzenia nocy były całkowicie złe. To domowi na przykład był duchem domu, istotą, która mogła chronić swoich mieszkańców lub nawiedzać ich. Zwykle mieszkał pod deskami podłogowymi lub w pobliżu pieca, czuwając nad wszystkim i czuwając nad przestrzeganiem przez mieszkańców tradycji. Ale jeśli zostałby zlekceważony? Ach, wtedy stał się prawdziwy koszmar. Nieposłuszni mieszkańcy, którzy nie zostawiali mu jedzenia na noc lub za bardzo awanturowali się w domu, słyszeli rysy na ścianach, groźne szepty w ciemnościach, a nawet budzili się ze śladami po gwoździach na ciele, jakby coś próbowało ich wyrwać we śnie. Niektórzy twierdzili, że wściekły domowoi mógł w nocy udusić mieszkańców, naciskając na ich klatki piersiowej, aż zabrakło im powietrza. Ale jeśli cię lubił, mógłby nawet ostrzec cię o zbliżającym się niebezpieczeństwie, oczywiście zawsze z odrobiną przerażenia. Rusałka. Mściwy duch wód. Jeśli myślisz, że syreny to po prostu piękne stworzenia, które cicho śpiewają na falach, poczekaj, aż je spotkasz rusałka. W mitologii słowiańskiej istotami tymi były duchy kobiet, które utonęły, często skrzywdzone, zdradzone lub zamordowane. Uwięzieni pomiędzy życiem a śmiercią stali się mściwi i spragnieni nowych ofiar. Pojawiały się na brzegach rzek i jezior, z długimi włosami i głębokimi oczami, które świeciły w ciemności. Wyglądali młodo i czarująco, a ich słodkie głosy nawoływały podróżników, obiecując wieczne pocałunki i uściski. Ale gdy tylko mężczyzna się zbliżył, został złapany i wciągnięty w lodowate głębiny wody, gdzie rusałka przetrzymywała go aż do ostatniego tchnienia życia, które opuściło jego usta.
W niektórych regionach wierzono, że w noce pełni księżyca rusałki wynurzają się z wody, chodząc z mokrymi stopami i zostawiając mokre ślady w ziemi. Każdy, kto stanął mu na drodze, mógł zwariować lub zniknąć bez śladu. Dlatego po zachodzie słońca wioski unikały rzek i składały ofiary, aby uspokoić udręczone duchy. Nocnik. Cień w ciemnych pokojach. Ale nie wszystkie zagrożenia mitologii słowiańskiej pochodziły z zewnątrz. Niektórzy ukrywali się we własnych domach, czając się w ciemności, gdy ludzie spali. To nocnik był na przykład duchem, który dręczył noce, zwłaszcza dzieci. Rodzice opowiadali historię o tej istocie, aby przestraszyć swoje dzieci i kazały im wcześnie spać. Jeśli dziecko długo spało lub budziło się z płaczem w środku nocy, mówiono, że nocnik tam jest, siedzi w kącie pokoju i po prostu czeka. Jego obecność była odczuwalna jak ciężar na klatce piersiowej, duszące uczucie, które uniemożliwiało osobie poruszanie się lub krzyczenie. Ale nie ograniczał się do dzieci. Nawet dorośli mogą paść ofiarą paraliżu sennego lub koszmarów sennych tak intensywnych, że budzą się z krzykiem. A najgorsze? Legenda głosi, że gdyby ktoś próbował z nim walczyć, mógłby na zawsze zostać uwięziony w świecie snów i nie móc się przebudzić. Strzyga, stworzenie, które tak naprawdę nigdy nie umiera. Jeśli jest coś gorszego niż mściwy duch lub leśne stworzenie, jest to istota, która po prostu nie chce umrzeć. To strzyga był typem wampira w mitologii słowiańskiej, ale jeszcze bardziej złowrogim niż te, które znamy dzisiaj. Mówiono, że gdy człowiek rodzi się z dwiema duszami, jedna z nich może po śmierci opuścić ciało i powrócić jako potworna istota. Strzyga nie tylko piła krew, ale także żywiła się energią życiową swoich ofiar, pozostawiając je blade, słabe i niechcące żyć. Wieśniacy na różne sposoby próbowali powstrzymać kogoś przed zostaniem strzygą. Zakop ciało twarzą w dół, odetnij głowę, a nawet przybij zmarłego do ust żelaznym kołkiem. Ale jeśli te środki ostrożności zawiodą, cóż, mieszkańcy będą skazani na życie w nocnym strachu, słysząc lekkie kroki wokół swoich domów i czując podczas snu zimny oddech stworzenia. Noc nigdy nie jest naprawdę pusta. W mitologii słowiańskiej noc była krainą żywych cieni, duchów i potworów, które mogły znajdować się wszędzie. W ciemnym kącie pokoju, pod spokojnymi wodami jeziora lub ukryte wśród drzew gęstego lasu. Dla starożytnych Słowian strach przed ciemnością nie był bezpodstawny. W końcu kto mógłby zagwarantować, że o zmroku coś nie będzie się czaić i czekać na odpowiedni moment, aby się ujawnić? A teraz powiedz mi, które z tych stworzeń uważasz za najstraszniejsze? Czy po wysłuchaniu tych historii będziesz mógł spać spokojnie? Skomentuj tutaj i oczywiście, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, skorzystaj z okazji, aby zrobić to teraz i nie przegap kolejnych filmów. Do zobaczenia wkrótce, jeśli po tym będziesz jeszcze mógł spać. Kościej Nieśmiertelny, złoczyńca, który nie może umrzeć na krańcach świata, gdzie lasy ciągną się nieskończonymi milami, a mgły poruszają się jak żywe cienie. Istnieje imię, które szepczą ze strachem Kościej nieśmiertelny, straszna istota, okrutny czarodziej, człowiek, którego nie da się zabić, przynajmniej nie w konwencjonalny sposób. Oto historia złoczyńcy, który przeciwstawił się bogom i oszukał własną śmierć. Istota tak potężna, że nawet w obliczu najodważniejszych wojowników i najsilniejszej magii zawsze znajdowała sposób na ucieczkę. Ale jak ktoś może być nieśmiertelny? A jaka jest cena życia wiecznego? Klątwa nieśmiertelności. Legenda głosi, że Kościej urodził się jako człowiek, ale miał obsesję na punkcie strachu przed śmiercią. Widział upadek potężnych królów, starzenie się niezwyciężonych wojowników i z czasem znikanie mądrych czarodziejów. Nie chciał takiego losu. Zatem za pomocą magii i mrocznych paktów Kościej znalazł sposób na ukrycie swojej duszy, oddzielenie jej od ciała i zamknięcie w miejscu, gdzie nikt nie będzie mógł jej znaleźć. Ale Kościej nie ukrywał tego po prostu. Stworzył łańcuch zabezpieczeń prawie niemożliwych do złamania. Jego dusza była w środku igła, który był w środku jajko, który był w środku kaczka, który był w środku zając, który był zamknięty wewnątrz bagażnika i ta skrzynia została zakopana na odległej wyspie, w miejscu, którego nikt nie znał. Dopóki jego dusza była ukryta, Kościeja nigdy nie można było zabić. Nawet jeśli ktoś przekłuł mu serce lub odciął mu głowę, jego ciało uległo przemianie, jego ciało uległo przemianie, a jego gniew wzrósł. Był istotą, która przeciwstawiła się naturalnym prawom życia i śmierci. Złoczyńca o tysiącu twarzy Kościej był nie tylko nieśmiertelny. Był potężny czarodziej, zdolny kontrolować pogodę, zamieniać się w mgłę, a nawet oczarowywać tych, którzy próbowali się z nim skonfrontować. Jego ciało było szkieletowe, skóra wydawała się sucha i naciągnięta na kościach, a jego oczy płonęły ogniem nienależącym do tego świata. Ale jego największą umiejętnością była sztuka manipulacji. Kościej uwielbiał porywać dziewczęta i księżniczki nie z miłości, ale po to, by wykorzystać je jako pionki w niegodziwej grze. Porywał kobiety i rzucał na nie zaklęcia, zmuszając je, by zostały jego sługami. Niektórzy twierdzą, że zrobił to, aby zemścić się na ludzkości, inni uważają, że był to po prostu czysty sadyzm. Jego zamek, ukryty za cienistymi górami, był miejscem rozpaczy. Odważni rycerze próbowali uratować swoich bliskich ze szponów Kościeja, ale niewielu wróciło. Ci, którzy stanęli przed nim, odkryli, że ich miecze są bezużyteczne przeciwko komuś, kto nie może umrzeć, a nawet ci, którym udało się uciec, nieśli ze sobą ciężar porażki i szepty Kościeja nawiedzające ich w snach. Upadek nieśmiertelnego. Jak pokonać kogoś, kto nie może umrzeć? To pytanie dręczyło bohaterów i królów. I pewnego dnia pojawił się książę imieniem Iwan. Och, brawo! Iwan był nie tylko odważny, ale i przebiegły. W przeciwieństwie do innych wojowników wiedział, że bezpośrednie stawienie czoła Kościejowi nie ma sensu. Szukał więc mądrości. Radził się czarownic, duchów, a nawet wiatrów, które wiały z krańców świata.
W ten sposób odkrył tajemnicę duszy Kościeja. Z pomocą ukochanej Marii, którą porwał Kościej, Iwan wyruszył w śmiertelną podróż w celu odnalezienia ukrytej skrzyni. Żeglował po zdradliwych oceanach, przemierzał zaczarowane lasy i pokonał mrocznych strażników, aż w końcu dotarł na zakazaną wyspę. Tam znalazł zająca. Zając próbował uciec, ale Iwan był szybki. Podniósł go, a kiedy go otworzył, znalazł kaczkę. Kaczka zatrzepotała skrzydłami i poleciała, ale Iwan gonił ją, aż wypuściła jajo. A wewnątrz jaja znajdowała się igła. Dokładnie w tym momencie Kościej poczuł coś, czego nigdy wcześniej nie czuł. Strach. Upadł na kolana, jego ciało zaczęło słabnąć. Iwan trzymał igłę i bez wahania ją złamał. I tak Kościej Nieśmiertelny umarł po raz pierwszy i ostatni. Dziedzictwo straszliwego czarnoksiężnika nawet po śmierci Kościej nadal nawiedzał słowiańskie historie. Niektórzy mówią, że tak naprawdę nie został zniszczony, że gdzieś fragment jego duszy wciąż istnieje i czeka na odnalezienie. Inni uważają, że nigdy nie był człowiekiem, ale raczej samą siłą ciemności, istotą reprezentującą chciwość, pragnienie władzy i strach przed śmiercią. Ale jedno jest pewne. Dopóki przy ognisku ludzie będą opowiadać historię, imię Kościeja Nieśmiertelnego będzie nigdy nie zostanie zapomniane. Teraz powiedz mi, gdybyś wiedział, że twoja dusza jest ukryta, czy zaryzykowałbyś jej odzyskanie, czy żyłbyś wiecznie? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. A jeśli spodobała ci się ta historia, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych mitologicznych opowieści. Do zobaczenia w następnym filmie. Jeśli Kościej nie wróci wcześniej, Baba Jaga, czarownica mieszkająca w domu z udkami kurczaka, w sercu najstarszych i najciemniejszych lasów słowiańskiego świata, gdzie drzewa zdają się szeptać tajemnice, a mgła pełza po ziemi niczym lodowate palce, kryje się legenda, która sprawia, że nawet najodważniejsi podróżnicy wahają się przed dalszą podróżą. Wśród pokręconych pni i szlaków, które same zmieniają lokalizację, jest miejsce, które niewielu może znaleźć, a ci, którym się to uda, nie zawsze wracają, by opowiedzieć historię. Tam, ukryta przed ludzkimi oczami, żyje Baba Jaga, ale nie w byle jakiej kabinie. Jego dom to jeden z najdziwniejszych i najbardziej przerażających widoków w mitologii słowiańskiej. Mała drewniana chatka, która jednak nie stoi nieruchomo na ziemi. Porusza się samodzielnie, wsparty na dwóch gigantycznych udkach kurczaka, spacerując po lesie, jakby miał własny rozum. Mówi się, że ten dom potrafi się odwrócić i uciec, gdy ktoś się zbliży, a nawet ukryć się w cieniu drzew, czekając na odpowiedni moment, aby się ujawnić. Ale jeśli dom jest już dziwny, jego właściciel jest jeszcze bardziej przerażający.
Wygląd Baby Jagi Baba Jaga to nie byle jaka czarownica. Zapomnij o starych garbusach z bajek dla dzieci, którzy tylko robią mikstury. Ona jest potężna istota, magiczna dama, która może być zarówno śmiertelnym zagrożeniem, jak i nieoczekiwanym sojusznikiem. Jego twarz jest pomarszczona niczym kora starego drzewa, a oczy błyszczą żółtawym blaskiem, jakby skrywały tajemnice zbyt stare, aby można je było zrozumieć. Jego kudłate włosy opadają na kościste ramiona, a jego skóra ma fakturę suszonej skóry. Jej nos jest tak długi, że podobno może dotykać dachu kabiny, gdy śpi. Ale najdziwniejszy ze wszystkiego jest sposób, w jaki się porusza. Baba Jaga nie chodzi jak normalny człowiek. Leci wewnątrz pylonu. Duży drewniany pojemnik służący do mielenia zboża. W jednej ręce trzyma mniejszy tłuczek, którym wzbija się w powietrze, a w drugiej trzyma miotłę, by zatrzeć wszelkie ślady swojej podróży. Jeśli ktoś zabłądzi w lesie i usłyszy świst wiatru niosący głęboki dźwięk, jakby odległy jęk, może to być znak, że zbliża się Baba Jaga, czarownica, złoczyńca czy strażnik. Najbardziej intrygującą rzeczą w Babie Jadze jest to, że nie jest całkowicie zła, ale nie jest też całkiem dobra. Nie przestrzega zasad męskiego świata. Czasami pojawia się jako przerażające zagrożenie, porywając dzieci, pożerając tych, którzy rzucają wyzwanie jego mocy i wystawiając podróżnych na próbę niemożliwymi wyzwaniami. Ale są chwile, kiedy pełni rolę strażnika mądrości. Wielu bohaterów mitologii słowiańskiej spotkało w swoich podróżach Babę Jagę, szukając odpowiedzi lub pomocy w niemożliwych do wykonania zadaniach. Jeśli gość był mądry i wiedział, co powiedzieć, lub jeśli przyniósł ofiarę, która mu się podobała, Baba Jaga mogła obdarzać wiedzą, magią, a nawet magicznymi przedmiotami, który pomoże bohaterowi wypełnić jego przeznaczenie. Ale jeśli ktoś podszedłby bez szacunku, cóż, jego los byłby zupełnie inny. Dowód gości legenda głosi, że gdy ktoś pojawia się w domu Baby Jagi, chatka obraca się na nogach kurczaka, aż zatrzymuje się drzwiami skierowanymi w stronę gościa. Ale drzwi same się nie otwierają. Każdy, kto chce wejść, musi powiedzieć odpowiednie słowa. Chacie, chatce, odwróć się tyłem do lasu, a przodem do mnie. Jeśli dom przyjmie gościa, drzwi się otworzą, skrzypiąc, jakby samo drewno było żywe. W środku będzie czekać Baba Jaga, siedząca na swoim kościanym krześle i mieszająca coś bulgoczącego w dużym kotle. Jeśli jednak chata komukolwiek odmówi, wówczas może po prostu odejść i zniknąć w lesie. Albo gorzej, możesz zadzwonić do Baby Jagi, aby rozwiązać sprawę w inny sposób. Ci, którzy wchodzą do twojego domu, nigdy nie wychodzą tą samą drogą. Jeśli są mądrzy, mogą wyjść mądrzejsi z wiedzą, której szukali. Jeśli jednak nie sprostają zadaniom narzuconym przez Babę Jagę, mogą wylądować w kotle, służąc wiedźmie za obiad. Strach i szacunek dla Baby Jagi. Słowiańscy chłopi bali się Baby Jagi, ale też ją szanowali. Była siłą natury, czymś, czego nie można pokonać ani kontrolować, można ją jedynie zrozumieć i być może udobruchać szacunkiem i ofiarami.
Mówią, że w noce pełni księżyca, kiedy w lasach wieje silny wiatr, słychać ochrypły śmiech Baby Jagi odbijający się echem wśród drzew. A jeśli pewnego dnia zgubisz się w gęstym lesie i znajdziesz chatę na kurczakach, zastanów się dobrze, zanim wejdziesz, bo ktoś może na ciebie czekać. A teraz powiedz mi, czy miałbyś odwagę zapukać do drzwi Baby Jagi? Jeśli tak, o co by się zapytał? Powiedz nam tutaj w komentarzach. Aha, a jeśli spodobała ci się ta historia, zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej mrocznych opowieści z mitologii. Pakt z Leszym, strażnikiem lasu. Głęboko w słowiańskich lasach, gdzie drzewa wznoszą się niczym kolumny starożytnej świątyni, a mgła tańczy wśród gałęzi niczym niespokojne duchy, żyje istota, której niewielu odważy się rzucić wyzwanie. Masz na imię Leszywy i nie jest ani człowiekiem, ani Bogiem, ale czymś pomiędzy. Jest strażnikiem lasu, panem drzew, królem dzikich stworzeń. Mówi się, że Leszy zna każdy korzeń, każdą rzekę i każdy liść w swoim lesie. Może dowolnie zmieniać swój kształt, czasem wyglądając jak człowiek wysoki, jak pień dębu, czasem kurcząc się do wielkości grzyba. Jej oczy błyszczą jak światło księżyca przefiltrowane przez korony drzew. Jej skóra ma fakturę kory drzewa, a jej śmiech odbija się echem jak wiatr wiejący w gałęziach. Ale bądź ostrożny. Przekroczenie ścieżki Lesziego bez szacunku może być fatalnym błędem. Gniew strażnika lasu. Słowiańscy chłopi zawsze szanowali las, bo wiedzieli, że ma on właściciela, a właściciel ten nie tolerował chciwych myśliwych i niszczycielskich drwali. Jeśli ktoś niepotrzebnie wyciął drzewa, upolował więcej niż był w stanie zjeść lub zbezcześcił naturalne sanktuarium, Leszy kara. Czasami po prostu płatał figle, zmuszając podróżnych do chodzenia w kółko godzinami, przez co byli zdezorientowani i wyczerpani. Ale jeśli obraza była wielka, jego wściekłość była nieubłagana. Istnieją historie o aroganckich myśliwych, których nigdy więcej nie widziano, o drwalach, którzy oszaleli, słysząc jego śmiech w cieniu, i o wojownikach, którzy weszli do lasu, aby rzucić mu wyzwanie, a później znaleziono ich błąkających się bezdusznych, jakby ich esencja została wyssana przez korzenie ziemi. Ale nie każdy, kto spotkał Lesziego, był skazany na zagładę. Ci, którzy umieli szanować las, mogli zawrzeć z nim pakt. Pakt z Leszym. Zawarcie paktu z Leszym nie było proste. Nie zrobiło na nim wrażenia złoto, biżuteria i puste obietnice. Aby to pokonać, trzeba było wykazać się szacunkiem i zrozumieniem dla przyrody. Łowcy, którzy przed wejściem do jego lasu poprosili o pozwolenie i złożyli część swojej ofiary jako hołd, mogli zyskać jego ochronę. Drwale, którzy wycinali jedynie martwe lub chore drzewa, mogli po drodze znaleźć odporne i cenne drewno. Byli jednak tacy, którzy chcieli czegoś więcej niż tylko pozwolenia na włóczenie się po lesie. Niektórzy chcieli móc. Chcieli siła Lesziego, twój umiejętność łączenia się z naturą, twój starożytna mądrość. I do tego potrzebny był większy pakt.
Cena mocy, aby zyskać przychylność Lesziego, mężczyzna musiał udowodnić swoją lojalność. Niektóre historie opowiadają o myśliwych, którzy porzucili swoje ludzkie życie i stali się sługami Leszy, zyskując nadprzyrodzone zdolności, takie jak mówienie do zwierząt, bieganie szybkie jak wiatr, a nawet przekształcanie się w cienie wśród drzew. Ale cena była wysoka. Ci, którzy zawarli ten pakt, już nigdy nie byli tacy sami. Ich oczy zaczęły świecić w ciemności, ich uśmiechy stały się zbyt szerokie, a ich głosy odbijały się echem, jakby mówił przez nich cały las. Niektórzy twierdzą, że z czasem słudzy Lesziego stali się częścią lasu. Ich skóry stały się korą, ich palce stały się gałęziami, a ich stopy zapuściły korzenie. Odbył się także rytuał przypieczętowania paktu. Trzeba było celowo zgubić się w lesie i bez strachu odnaleźć Lesziego. Następnie, gdy go odnalazł, mężczyzna musiał napić się z zaczarowanej rzeki, zjeść owoce zebrane bezpośrednio z rąk ducha i wypowiedzieć słowa, których nikt inny nie mógł usłyszeć. Ci, którzy ukończyli rytuał, mogli wyjść z lasu jako silniejsi, mądrzejsi ludzie, ale zawsze niosąc w sobie cząstkę Lesziego. Leszy styl zegarki. Nawet dziś niektórzy mówią, że leszy nadal przechadzają się po pozostałych lasach. Każdy, kto zapuszcza się w głębokie lasy i czuje dziwny wiatr, słyszy daleki śmiech, nie widząc nikogo w pobliżu, lub kto zdaje sobie sprawę, że chodzą w kółko bez wyjaśnienia, może znaleźć się pod oczami Lesziego. Więc pamiętaj, jeśli wchodzisz do lasu, idź z szacunkiem. Nigdy nie bierz więcej niż potrzebujesz, nigdy nie śmiej się z cieni między drzewami i nigdy, przenigdy nie ignoruj szeptów wiatru. Ponieważ Leszy zawsze patrzy. A ty? Czy zawarłbyś pakt z Leszym, czy unikał wchodzenia mu na drogę? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. A jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej mrocznych opowieści z mitologii słowiańskiej. Noc zagubionych dusz. Kiedy umarli, powracają, wyobraź sobie noc. Kiedy wiatr wyje inaczej, jakby szepcząc starożytne tajemnice. Noc, podczas której cienie wydają się poruszać samotnie, a świece migoczą nawet bez przeciągu. Tej nocy zacierają się granice pomiędzy żywymi i umarłymi, a ci, którzy już wyjechali, mogą wrócić. Nie zawsze z dobrymi intencjami. To jest terror noc zagubionych dusz, budzący strach moment w tradycjach mitologii słowiańskiej. Tej nocy zmarli ponownie chodzą po ziemi, szukając tych, którzy o nich zapomnieli lub którzy nie odprawili niezbędnych rytuałów zapewniających im odpoczynek. Ale jak to wszystko się zaczyna? I jak przetrwać, gdy duchy powrócą? Otwarcie portali akcja Nocy Zagubionych Dusz rozgrywa się w szczególnym czasie w roku. Według niektórych wersji tak się dzieje na przełomie jesieni i zimy, kiedy noce stają się dłuższe i zimniejsze, a świat żywych staje się bardziej podatny na dotyk umarłych.
Mówią, że gdy zapada noc, otwierają się bramy podziemnego świata, a dusze tych, którzy nie odnaleźli spokoju, zaczynają wędrować po świecie żywych. Są to duchy ludzi, którzy zginęli bez odpowiednich obrzędów pogrzebowych, poległych wojowników, których ciał nigdy nie pochowano, podróżnych, którzy zniknęli w lesie, a nikt ich nie opłakiwał. I nie są to tylko proste pozory. Te dusze wracają głodne, głód ciepła, głód pamięci, głód zemsty. Znaki wędrującego ducha starożytni wierzyli, że w noc zagubionych dusz natura sama zapowiada przybycie umarłych. Jeśli psy wyły bez powodu, jeśli wrony gromadziły się w dużych ilościach lub jeśli mleko nagle skwaśniało, był to znak, że coś było nie tak. Kolejnym omenem było usłyszenie własnego imienia szeptanego przez wiatr, gdy nikogo nie było w pobliżu. Jeśli tak się stało, oznaczało to duch cię wołał. A jeśli odpowiedziałeś, cóż, co będzie dalej, tego nikt nie wie na pewno. Niektóre dusze chciały po prostu zostać zapamiętane, inne zaś miały rachunki do wyrównania. Jeśli duch powróci, by szukać zemsty, nie spocznie, dopóki osoba odpowiedzialna za jego cierpienie nie zapłaci za to ceny. Jak chronić? Słowiańscy chłopi mieli kilka sposobów na zabezpieczenie się w noc zagubionych dusz. Jednym z najczęstszych był niech świeca płonie przez całą noc. Wierzono, że płomień zaprowadzi dobre dusze do domu, a złe przepędzi, ale tej świecy nigdy nie można było zostawić samej. Jeśli płomień nagle zgasł, był to znak, że w pobliżu znajduje się duch. Inną praktyką było rozsiewanie nasion lub ziaren na ziemi przed domem. Mówiono, że duchy przed wejściem będą zmuszone policzyć każde ziarno, a ponieważ nie mogą dokończyć liczenia przed świtem, będą zajęte aż do wschodu słońca, rozpuszczając je w porannej mgle. Ale jeśli duch zapukał do drzwi i zawołał czyjeś imię, nikt nie powinien odpowiadać. Odebranie wezwania było równoznaczne z otwarciem drogi zmarłemu do wejścia, a kiedy już znalazł się w środku, nigdy nie opuściłby go z własnej woli. Najniebezpieczniejsi zmarli. Niektóre dusze były bardziej niebezpieczne niż inne. Do najgorszych duchów należały minnawi, zmarłych, którzy zginęli gwałtownie lub tragicznie. Wrócili pełni urazy, chcąc ukarać tych, którzy ich zdaniem byli odpowiedzialni za ich los. Inni byli upióry, stworzenia przypominające wampiry i wysysające energię życiową żywych. Ci zmarli nie tylko nawiedzali, wysysali z ludzi siły, pozostawiając ich słabymi, chorymi i ostatecznie zamieniając ich w nowych nieumarłych. Były też rusałka, duchy kobiet, które utonęły. Pojawiały się w pobliżu jezior i rzek, nawołując podróżników słodkimi, melancholijnymi głosami, by wciągnąć ich do ciemnych wód i utopić, skazując ich na ten sam los. Koniec nocy i powrót do podziemi. Noc zagubionych dusz nie trwała wiecznie. Wraz z pierwszymi promieniami słońca zmarli stracili siły i zmuszeni byli wrócić do podziemi. Ale to nie znaczyło, że odejdą na zawsze. Jeśli duch miałby wystarczająco mocny powód, mógłby powrócić następnej nocy zagubionych dusz. Dlatego w starych wioskach rodziny zawsze składały ofiary zmarłym przed zapadnięciem zmroku.
Zostawiali na progu talerze z jedzeniem, zapalali kadzidła i szeptali modlitwy, aby można było przebłagać duchy. Lepiej pogodzić się ze zmarłymi, niż narażać się na wieczne nawiedzenie. A gdyby to się stało dzisiaj? A co jeśli w zimną, ciemną noc zaczniesz słyszeć dziwne dźwięki? Gdybyś bez powodu poczuł dreszcze, gdyby płomień świecy migotał bez wiatru, gdyby twoje imię zostało wyszeptane w nocnej ciszy. Czy miałbyś odwagę spojrzeć wstecz? A może wolisz chronić się jak starożytni, czekając w ciszy na świt, mając nadzieję, że zmarli zostawią cię w spokoju? Zostaw to w komentarzach. Czy miałeś kiedyś jakieś nadprzyrodzone doświadczenia? Czy wierzysz, że zmarli mogą powrócić? Jeśli spodobała ci się ta historia, zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej nawiedzonych mitów.